Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, pa, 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 pa. Raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN PL z tej strony, kłaniam się nisko po same kapisko. W tle widzicie po raz kolejny grę Black Ops 2, tym razem znowu na mapie Raid, jest to, jak wiecie, moja ulubiona mapa i jest to gameplay moją ulubioną bronią, ale nie jest to jedyny gameplay w dzisiejszym filmiku, będą dwa gameplaye, po tym gameplayu pokażę wam po prostu następny gameplay. Dlaczego? Dlaczego Pingwin to robisz? Dlaczego wgrywasz dwa gameplaye naraz? Ha, co się dzieje? Po prostu chcę się, że tak powiem, wam u was z tym podziękować. Zasłużyliście sobie na to, zasłużyliście sobie na jakiś dłuższy filmik. Dlaczego? Czym zasłużyliście? No po prostu każdy dobrze wie, jaki był ostatni filmik, który wgrałem i spodziewałem się, wgrywając ten filmik, że będzie bardzo negatywna reakcja na ten filmik, że polecą paluchy, bardzo, bardzo dużo paluchów na dół. Jednak pokazaliście mi, że na to nie pozwolicie, że mam po prostu tak zajebistych widzów, którzy tak za mną stoją, obojętnie co ten pingwin odpierdala i co ten pingwin robi. Jest to po prostu piękną rzeczą. Niektórzy nawet wzięli udział, że tak powiem, w komentowaniu tego filmiku. Sami widzieliście, jakiego typu komentarze były pod tym filmikiem. Ja na ten temat wydaje mi się, że już więcej mówić nie muszę. Wszystko świadczy samo o sobie. Ale nie było potrzebne, powiem tak, nie było potrzebne to, żeby któryś z was w ogóle się, że tak powiem, w to wtrącał, co z tego wyszło. A wyszło dużo, powiem wam naprawdę, bardzo dużo z tego wyszło. <laughs> Ale jednak tak czy inaczej, niektórzy po prostu stanęli, że tak powiem, za mną, wcale nie musieli, a stanęli za mną, jest to piękną rzeczą, pokazaliście mi tak samo tymi paluchami pod filmikiem, że naprawdę robiąc nawet, że tak powiem, rzeczy tego typu, tak czy inaczej, nie pozwolicie na to, aby inni, że tak powiem, nie wiem, spróbowali, jak nie wiem, uczynić jakiś szkód na moim kanale, co w ogóle nie wyszło, w ogóle. Chcieli zrobić coś, nie wiem, stworzyć, kurwa, jakiś negatywny, nie wiem, coś na moim kanale, nie mam pojęcia nawet, jak to nazwać. Jedyne, co mogę powiedzieć tym osobom, które naciskały te paluchy na dół i komentowały komentarze tego typu, jakiego one tam zresztą są, każdy może sam zobaczyć i przeczytać. Zrobiło mi to tylko reklamę. Ja dostałem w ciągu ostatnich dni więcej subskrypcji, niż się spodziewałem. Do tego 55 komentarzy pod jednym filmikiem, no kto by tego nie chciał. Do tego ponad 200 wyświetleń na tym filmiku, no kurwa, no dziękuję bardzo, dziękuję, kłaniam się nisko za to, bardzo dziękuję wielkie. Mówię, do tego wy mi jeszcze pokazaliście, jak bardzo mam zajebistych tych fanów, jak bardzo za mną, że tak powiem, jesteście, nie tylko za jakimś tam jednym gameplayem, czy cokolwiek, co ja nagrałem lub grałem, czy tam przez jakiś swarm, czy cokolwiek, tylko po prostu za mną, że widocznie naprawdę mnie akceptujecie w tym sensie.
Jest to piękną rzecz, naprawdę bardzo, bardzo miłe, bardzo mi się to podobało i za to mówię jeszcze raz bardzo, bardzo wielkie dzięki. Co do całej sytuacji samej w sobie, ja tego tutaj na razie pogłębiać nie będę. Ja to jeszcze raz napomnę i to w wielkim stylu, ale to dosłownie za pewną ilość dni, że tak powiem, jeszcze, że tak powiem, jest oczekiwana pewna rzecz, coś się jeszcze musi wydarzyć i dopiero po tym, jak się ta rzecz wydarzy, napomnę ten temat jeszcze raz i to bardzo chętnie wtedy. Na razie pozostawię to po prostu bez komentarza. Większość rzeczy została już powiedziana, większość rzeczy na ten temat same te osoby już powiedziały, samo wszystko o sobie świadczy, jak już powiedziałem, dlatego nie będę więcej tego tematu poruszał. Co do gameplay, które widzicie, ten gameplay, który teraz widzicie dosłownie tutaj, jest to gameplay moją ulubioną klasą w Black Opsie 2. Ja, wiadomo, jeżeli gram PDW, MSMC, MP7 i tak dalej, to wtedy wgrywam gameplaye, ale ich grałem już nie 1, nie 2, nie 5, że tam jakieś psy, swarmy i tak dalej, jakieś wyniki 50, 60 i tak dalej. Ale nie jest to po jakimś czasie nudne. Ja mam naprawdę, jak patrzę na moje statystyki, zdecydowanie najwięcej killi PDW i MP7. Wydaje mi się to powoli nudne i po prostu ja od dłuższego czasu staram się grać snajperką i tak dalej. Coraz lepiej mi to wychodzi, akurat w tym gameplayu mało snajperki, że tak powiem, będzie widać. <clears throat> Więcej używam tutaj Remingtona C4 i moich point streaków po prostu. Jednak wydaje mi się, że takie gameplaye po prostu wymaga o wiele więcej, że tak powiem, uważania, jak się gra i tak dalej, większego skupienia, żeby ugrać coś dobrze pozytywnego, a w tym gameplayu będę miał 29 do 2, przy czym umrę jeden raz naprawdę niepotrzebnie, już chyba nawet to była ta sytuacja, gdzie po prostu pobiegłem za typem, wiedząc, że będzie na mnie czekał. Wiadomo, no po prostu czasami robi się głupoty i tak dalej i po prostu wydaje mi się, że granie jakimiś innymi klasami, gdzie trochę ciężej jest coś dobry wynik, dobrze pozytywny, czyli KD powyżej 10-0, zrobić, że no jest to jakieś zadanie, jest to coś, po prostu o wiele lepiej mi się gra, ja się tak nie wkurwam, jeżeli ktoś mnie przed psami, swarmem czy czymkolwiek zabije, bo wiadomo, jak grając snajperką od samego początku wychodzę z tego założenia, że o wiele częściej zginę i wtedy tak się nie denerwuję i gra się po prostu o wiele sympatyczniej, że tak to nazwę. Dlatego tą klasą grałem i dlatego też ten gameplay wgrywam. Wiadomo, w tym gameplayu nie będzie nic szczególnego, żadnych swarmów i tak dalej, nie raz gdzieś nawet sobie przykucnę na chwilę, ale po prostu ja ten gameplay, mi się ten gameplay podoba. Podoba mi się po prostu mój wynik 29 do 2 grając snajperką i shotgunem, gdzie ja mówię, większość to gram właśnie krótkimi brońmi i tak dalej. Do tego jeszcze dochodzi, że po ostatnim patchu znowu trochę osłabili te PDW i MSMC, ale za to jedną rzecz zrobili piękną. Wiele rzeczy zesrali i to mocno w tym patchu. Oczywiście mam na myśli LMG i Target Findera. Jak można naprawdę, no proszę bardzo was, no oni udowodnili, że tak powiem, znowu tym patchem, że oni tą grę robią pod osoby, które nie potrafią grać. I jest to, no bardziej pokazać tego się nie da. Jeżeli LMG już na dzień dzisiejszy przed tym patchem były o wiele za mocne, Jeżeli ktoś używa LMG, to wiadomo, że tak czy inaczej lubi sobie przykucnąć i przykampić, bo z taką bronią się nie raszuje. I oni jeszcze wzmacniają zasięg tej broni, wzmacniają siłę rażenia tej broni, do tego poprawiają błędy jeszcze Target Findera. No proszę was bardzo, już według mnie w ogóle <clears throat> kombinacja LMG plus Target Finder to jest... No nie będę tego komentował, bo na pewno bym co po niektórych obraził. W każdym razie moim zdaniem powinni przynajmniej na broniach typu LMG zabronić, że tak powiem, używania Target Finderów. Broń sama w sobie, jak już mówię, ludzie lubią sobie tą bronią przykucnąć. Do tego jeszcze Target Finder, który, że tak powiem, za tego człowieka, który to używa, wyszukuje wrogów. No bez przesady, no bez przesady. Według mnie, okej, jeżeli Target Finder ma być w tej grze, to niech będzie, ale na krótkich, długich broniach, ale nie na LMG, no bez przesady do chuja pana. No jest już to trochę, no mały żart, mały żart, mała przesada. W każdym razie jedną rzecz, co zrobili w tym patchu na pewno, według mnie przynajmniej zajebiście, jest to Type 25. Jest to po prostu bestialska broń, ta broń jest bestią, ta broń jest po prostu nie do powstrzymania i Type 25 według mnie należy na dzień dzisiejszy do jednych z najlepszych broni w tej grze. Jest to moje zdanie oczywiście. Jednak tak jak odpaliłem sobie Type'a po tym ostatnim patchu, ja używam Type'a dla tych, którzy chcą wiedzieć, z szybkimi magazynkami i przedłużonym ramieniem, żeby szybciej poruszać się podczas celowania. I ta broń jest po prostu nie do powstrzymania. Ta broń po prostu jest tak precyzyjna, tak zabójcza, tym bardziej bez tłumika, że jest to po prostu no, broń nie do powstrzymania. Jeszcze jeżeli człowiek ma trochę skilla, że tak powiem, wie, jak unikać, jeżeli jest zbyt wiele osób, to i tamto, no to po prostu nie do powstrzymania. Nie do powstrzymania jest ta bestia. I naprawdę wszystkim polecam, którzy jeszcze nie zagrali po ostatnim patchu tą bronią, polecam zagranie. Jeżeli nie będziecie dochodzili na początku do ładu, bo gracie krótkimi brońmi, to zróbcie tak jak ja właśnie z tym przedłużonym ramieniem, żebyście szybciej ruszali się podczas celowania. Naprawdę, naprawdę polecam. Według mnie jest na dzień dzisiejszy naprawdę jedną z najmocniejszych broni. Tutaj kill 10 bez, że tak powiem, zginięcia, ale za chwilę już, że tak powiem, zginę. Patrzcie na frajerasa. BAM! Taki padyl, patrz, czekał na mnie. Mniejsza z tym. Drugi gameplay, który zobaczycie, jest to oczywiście próba zrobienia następnego odcinka Wasza Klasa klasą odcinka, o ile się nie mylę. Jest to niepowodzenie, nie zrobię, że tak powiem, moich punktów, że będę 10 punktów na pozytywie, że tak powiem. Dla mnie liczy się dopiero od 10 wzwyż jako zaliczone, czyli 10, 0, czy 20, 10 i tak dalej. Więc nie zaliczę jeszcze tego zadania, będę próbował tą klasą jeszcze coś nagrać. W każdym razie wgrałem ten gameplay, żebyście po prostu widzieli, że próbuję grać tymi klasami. I po drugie, będzie tam jedna, przynajmniej jedna, jedyna <laughs> fajna sytuacja, gdzie Po prostu trafię dobrze na spawn wroga i pójdą fajne 4 szybkie kille, jeden po drugim. To mi się podoba akurat, lubię właśnie dlatego gram snajperkami często gęsto, bo lubię takie sytuacje. Będzie ale też dobrze widać w tym gameplayu, że mam problemy z powodu pewnej rzeczy. Jak już to ostatnio wspomniałem, Cimek tutaj w jednym komentarzu też się o to zapytał, czy denerwuje mnie ten B23R. Nie, nie o ten pistolet mi chodziło. Co do pistoletów, co prawda wolę jednostrzałowe, czyli najlepiej Tacticala albo 5.7. To są moje zdecydowanie ulubione pistolety z Tacticalem. Jeżeli włożymy przedłużoną lufę do niego, to działa on identycznie jak IFAL, ma prawie że identyczną siłę rażenia i to na każdą odległość. Jest to po prostu brutalne, brutalne w tej grze. Do tego szybciej się poruszamy i tak dalej, więc pistolety są naprawdę to zabójcze. Ale co mi w tej klasie przeszkadza, tutaj się ten gameplay właśnie zaczyna, to jest, że nie mam wagi lekkiej. Ja naprawdę od zawsze jak grałem DSR-em, już super dłuższy czas nie gram, gram balistą, ale zawsze jak grałem DSR-em, używałem wagi lekkiej i czuć po prostu, odczuwam to strasznie, że jej nie ma. Tym bardziej, że gram właśnie balistą, balistą ogólnie się szybciej porusza, wcześniej grałem DSR-em z tą właśnie wagą lekką, też się szybciej poruszałem i będzie widać nie raz, nie dwa, próbuję, że tak powiem, nacelować na wroga, strajfując trochę w lewo i prawo i zawsze za mało się rusza albo za dużo, bo już przesadzę. I po prostu będzie sytuacja, gdzie na mostku u wroga, że tak powiem, będzie siedział snajper, 3 razy będę strzelał i 3 razy nie trafię, bo próbuję co chwilę rekompensować tą wagę lekką, po prostu więcej ruszając gałką od celowania i strzelam po prostu obok. Tutaj za chwilę pistoletem też będzie zajebista sytuacja. Strzelę z dobre 5 metrów koło typa, który leży 2 metry ode mnie. Po prostu denerwuję naprawdę, ciężko mi się było przestawić, ale będę próbował, zagram kilka meczy więcej, to znowu trochę się do tego przyzwyczaję, więc może coś wyjdzie. To, że na samym początku zmieniłem już z tego pistoletu na te MSMC, to tylko i wyłącznie z tego powodu, że leżało, no a MSMC wiadomo należy do jednych z najlepszych krótkich broni w tej grze. To co do tego. Jednak powoli muszę już przechodzić do komentarzy, bo już zaczął się drugi gameplay, a nawet nie rozpocząłem. I znowu się nie wyrobię, już o tym wiem. O, sorry, znowu mi się musi odbić, kurwa, kasznąć, zawsze coś musi być na gameplayu, to gdyby nie było, to nie wiem, bym się chyba zesrał. Przejdźmy więc do komentarzy na przedostatnim filmiku, bo to pod ostatnim filmikiem, jak już mówiłem, nie będę głębiej w to wchodził. Mateusz GameIFI, ów pierwszy, moja klasa, broń główna tarcza, dodatkowa nóż balistyczny, granat ofensywny topór, o defensywny system trofi. Co do tej klasy powiem ci tak, wcale nie jest aż taka głupia propozycja. <clears throat> Nóż balistyczny lubię, jednak używać go w inny sposób, po prostu do nożowania, o wiele lepiej się nożuje, działa to jak komando w innej części Call of Duty. Z prawie każdej odległości wbijesz tą kosę. I nawet jak czasami walniesz 2 metry od kogoś i tak ta kosa wejdzie, jeżeli balistycznym robisz. Ale nożując, nie strzelając, nożując, więc to jest dobre. Topór, okej, mam prawie wszystkie tytuły toporem już zdobyte, wszystkie te challenge i tak dalej, jednak Wolałbym C4, szczerze mówiąc. C4 z tarczą jest fajnym połączeniem, plus szybkie ręce, plus scavenge'a, jest to piękna rzecz, ale niech będzie, spróbuję na 100%, to ci mogę obiecać, że spróbuję. System trofi nie rozumie w tej klasie, prawdopodobnie po prostu chciałeś zablokować, że tak powiem, mi możliwość wzięcia innego granatu defensywnego. Ale zobaczymy, na pewno spróbuję. <clears throat> Chmuru.pl, Siemson Penguin, Siemson z powrotem, Cimek! Jestem trzeci, jesteś najlepszym komentatorem, jakiego znam, pewnie ten B23R cię denerwuje. Tu właśnie przed chwilą to skomentowałem. Za tego, że jestem najlepszym komentatorem dla ciebie, cieszy mnie to bardzo, wiadomo, mój stół znowu dostał dawkę białka. Wiadomo, co biega. FIFA i MW3PL, co tam? A mój pierwszy komentarz tego typu, jestem czwarty. Cieszę się bardzo, że rozdziewiczyłeś się w tym kierunku na moim kanale. Ajajaj, jak to pedalsko brzmi. <laughs> PL Elitarni, wasza klasa czy nasza klasa, jeden chuj, ja tam nie siedzę, jestem tylko na Facebooku. <laughs> Taki suchar z lekka suchy, no sorry Przemcio, ale zajebiście suchy, kurwa, jak Sahara żeś pierdolnął, <laughs> ale nie mniejsza z tym. Łapkujcie, żeby widział, please. <laughs> Już raz takie coś Przemcio napisał, może już nawet nie raz i nawet już raz się znaleźli, ale ludzie, którzy paluchowali. Ludzie, ja mam tak mało komentarzy, ani 100, ani 200, ani kilku tysięcy, żebym ja tych komentarzy nie zawidzał. Ja nie zauważał. Ja naprawdę wszystkie moje komentarze czytam i wszystkie wiadomości, co do wiadomości na niektóre nie odpisuję specjalnie, dlatego iż są one przeważnie typu daj mi subskrypcję, ja dam tobie, zobacz mój kanał, ja zobaczę twój. Ja już podkreśliłem nieraz, jeżeli ktoś trafi na mój kanał, spodoba mu się to, naciśnie tą subskrypcję, ja sobie reklamy robić nie będę. A w ostatnich dniach zrobił za mnie to ktoś inny po prostu. Dawid Bocheński, ja szósty, kurwa, zawsze szósty. No i w tym miejscu muszę ci powiedzieć, jeżeli w trzech gameplayach byłbyś szósty, zacząłbym się martwić. Trzy szóstki, jak wiadomo, znak diabła. A więc zacząłbym się martwić, kolego, zacząłbym się martwić. <laughs> Dudek 659, a ja siódmy. Dudek 659 po raz kolejny. On zawsze, kurwa, pisze jak najęty. Co byś zrobił, kiedy przyszedłby do ciebie widz pod drzwi i powiedział: hej, jestem twoim widzem i wiem, gdzie mieszkasz. Wpuścisz mnie do domu i dasz autograf? Tu ci powiem tak, pierwsza rzecz to jest ciężko, żeby ktoś przed moimi drzwiami się pokazał, ponieważ zameldowany jestem całkiem gdzie indziej. Po pierwsze mieszkam za granicą, po drugie właśnie ten meldunek, po trzecie mieszkam bardzo daleko od tego miejsca właśnie, gdzie jestem zameldowany, więc byłoby to trochę problematyczne. Jednak jeżeli taka sytuacja miałaby być, to zależy po prostu od sympatii. To zależy, jak sympatyczny by był ktoś ten był. Jednak wolałbym, żeby taki ktoś najpierw do mnie napisał, że ma taki zamiar. Wtedy wiadomo, musiałbym chatę posprzątać. Już ostatnio doszło do tego, że musiałem kawę nożem mieszać, kurwa. A więc wiadomo, jak to wygląda.
W każdym bądź razie zależy od sympatii, na to nie mogę nic powiedzieć. Może jakby był sympatyczny, nawet i piwko bym się napił. Wiadomo, nie mogę nic powiedzieć, nie wiem, nie miałem sytuacji. Dudek 659, może jak zaczniecie do kościoła chodzić, to będziecie pierwsi. <laughs> Wątpię, żeby to pomogło. Jakub Play Games, ja bym dał MSMC, tłumik i laser. No i tu właśnie powiedziałem, co do w ogóle do tej klasy, jeżeli już tłumik, to tak czy inaczej szybki magazynek musi być, w MSMC tak czy inaczej, ale mówię, ja unikam tych klas na dzień dzisiejszy, bo są one zbyt łatwe. Po prostu zbyt łatwo mi jest czymś tym nabić, mi dobrze tymi klasami, za dobrze wręcz idzie. I próbuję grać po prostu czymś innym. Beast.pl, Pinguin, napisałem ci klasę w twoim ostatnim filmiku. Wiem, że napisałeś i co do tej klasy, ja nią nagrywać nic nie będę. Próbowałem, nie nagrałem. To znaczy dla innych po prostu balista z tłumikiem i Iron Sightem, plus tam jeszcze kilka innych rzeczy. Tą klasę możecie sobie przeczytać na filmiku, który się nazywa Balista plus Remington plus C4. Ale mam propozycję z tego powodu, że nie wierzę, że tą klasą nie da się nic dobrego ugrać. Wiadomo, ja nie jestem pro gamer, podkreślałem to nieraz. I jeżeli ktoś z was da radę ugrać tą klasą, którą Beast.pl napisał właśnie pod tym filmikiem, który przed chwilą wspomniałem, tą klasą nagrać jakiś zajebisty gameplay, to znaczy nie kampiąc i z zajebistym wynikiem, daję propozycję wgrania tego na mój kanał, więc jeżeli ktoś sobie chce na moim kanale, czy to reklamę, że tak powiem, swojego kanału zrobić, czy po prostu tak dla jaj mieć swój gameplay u mnie na kanale, to niech po prostu spróbuje coś tym nagrać i jeżeli coś zajebistego mu się uda, bardzo proszę wysłać mi wiadomość, wtedy ja się odezwę. Ale następny komentarz. Hej, dałbyś radę pokazać te nowe dodatki? Ja gram na PS3, mam nadzieję, że za miesiąc też wyjdą. Co do tych dodatków, jestem tego samego zdania co Yoshi, jeżeli ktoś ogląda kanał Yoshiego, a na pewno bardzo wielu od was. Jestem tego samego zdania. Jest to krok w złym kierunku, jeżeli już teraz zaczynają się płatności, to będzie tylko coraz gorzej, jeżeli ludzie będą, że tak powiem, te rzeczy kupywać, to pokazują tym ludzie, że po prostu mają te pieniądze. Ja tych dodatków zamiaru kupywać nie mam. Jedyny co może, gdybym miał naprawdę gdzieś na boku jakieś Microsoft Points, to kupiłbym flagę Polski, to wiadomo z jakich powodów. I następną rzeczą jest co, ale tylko i wyłącznie z tego powodu, że robię właśnie tą serię Wasza Klasa, to są po prostu następne miejsca na klasy, na zrobienie nowych klas. Bo po prostu czasami to denerwuje, jak muszę swoje własne usuwać, że tak powiem. Ale tylko i wyłącznie to, nic więcej. Jeżeli naprawdę więcej osób się znalazło, które chciałyby, żebym pokazał te nowe dodatki, mógłbym coś takiego zrobić, jednak ja nie mam żadnego wykupionego. Mógłbym tak je pokazać tytuły, to można nie wykupując ich pokazać, celowniki tak samo. A co do kamuflaży, co prawda je po części widać, ale jednak tu bym się popytał innych klanowiczów, którzy to wykupili, mógłbym wam niektóre przynajmniej screenshoty pokazać z tymi kamuflażami. Ale to by się musiało więcej ludzi na to znaleźć. Wojciech Kaweł 198, a ja nie jestem pierwszy, mam to w dupie, pingwin jesteś zajebisty. I tu po raz drugi mój stół oberwał dawkę mleczną, oh yeah baby.
Dudek 659. Powoli mi się wydaje, że ty masz jakiegoś bota na komputerze, który za ciebie pisze te komentarze, bo za dużo ich piszesz. Propozycja na klasę. Kusza, druga broń Skorpion Evo z uchwytem i laserem, a tu pierwszy padlinożerca, mam nadzieję, że wybierzesz. Co do kuszy, nie lubię grać kuszą, ale zobaczę tą klasę. Wiadomo, że grałbym o wiele więcej w tej klasie tym Evo z uchwytem, co prawda ten uchwyt jest bzdurą w tej grze, ale o tym będę robił kiedyś jeszcze filmik, tak samo jak i FMJ. Większość ludzi używa to wszystko z złych całkowicie powodów. Beast.pl, następna produkcja na klasę. Wobolewicz, no powiedzmy, że ci wyszło, starałem się jak mogłem. Mr. Miter, ostatnio z mojej lodówki giną parówki dużo, czy ma coś z tym wspólnego? Gdybyś napisał, że giną tobie ryby, to bym to zrozumiał, bo jestem pingwinem i rybkę wdupcyć lubię. Ale parówki, co ja do parówek? No niech ci będzie, nie będę głębiej wnikał. Pingwin, przestań dawać normalnego, uwolnij swojego wewnętrznego pojeba, nie chowaj się, napisał Ultern. Okej, chcesz to mać. Jednak nie mogę tego robić cały gameplay. Ja muszę trzymać swojego wewnętrznego pojeba, że tak powiem, na smyczy, bo nie zrozumielibyście ani jednego wyrazu w moich komentarzach. A więc muszę trzymać się. Dudek 659 znowu. I pingwin, nie wiesz jak stworzyć w drugiej broni Skorpiona lub byle jaką broń trzeba dodać dziką kartę. Jak mam być szczery, nie rozumiem za chuja, co chcesz mi tym powiedzieć. Nie kapuję tego. Jeżeli chodzi ci jak mieć Skorpiona jako drugą broń, to tak, jest ten wildcard, jest to overkill i tak dalej, ale naprawdę nie wiem, o co ci tu biega. Jednak tutaj za chwilę już gameplay będzie dobiegał końca. Ja jeszcze raz chcę się bardzo, bardzo mocno podziękować u wszystkich po prostu, którzy, że tak powiem, trzymali za mną i tak dalej. Mówię, nie było to potrzebne, a jednak tak czy inaczej niektórzy tam swojego pieprzu dorzucili. Naprawdę pokazaliście mi, że trzymacie za mną jako mną, że tak powiem. Bardzo mi się to spodobało. Mam nadzieję, że gameplaye, które dzisiaj zobaczyliście, wam się spodobały. Ja spróbuję jutro i pojutrze coś wgrać. Ja spróbuję jeszcze jakiś gameplay, że tak powiem, naprzód nagrać, bo wyjeżdżam, że tak powiem, we wtorek do Berlina, a potem do Polski. Jest tam kilka spraw do załatwienia. Zobaczymy, jak to będzie, więc żebyście się nie nudzili, spróbuję już coś w przód nagrać. Że tutaj gameplay dobiegł końca, ja spróbuję, znaczy spróbuję, tak co ja pierdolę. Ja przejdę do mojego suchara, który naprawdę jest tak tępy, że masakra. A więc przychodzi Jasio do mamy i mówi: mamo, mamo, jak będę stary, będę mechanikiem. O Jasiu, ty nawet młotka dobrze nie potrafisz trzymać, to nie jest dobry pomysł. Mamo, tak sądzisz? To chodź do łazienki, pokażę ci, jak pralkę rozkręciłem. Ja pierdolę. Naprawdę suchy suchar, czasami takiego trzeba. Ja jeszcze raz dziękuję za wszystkie paluchy, komentarze i subskrypcje w ostatnich dniach. Przez tą, że tak powiem, niechcącą reklamę, dużo ich dostałem. Ja w tym miejscu jeszcze raz za to dziękuję. Zapraszam oczywiście do następnych paluchów, komentarzy i subskrypcji. I zapraszam do następnego razu. Ale jestem pojebany. Yeah.